Dyskusja nad przyszłością centrum miała swoją kontynuację w powiecie. Podczas sesji Rady Powiatu Sieradzkiego radni wypracowali stanowisko w tej sprawie. Obradom towarzyszyło wiele emocji, jak możemy się spodziewać, między innymi uczestniczących w nich mieszkańców.
Dyrektor szpitala podjął decyzję o nieprzedłużaniu umowy najmu z firmą, dzięki której funkcjonował w szpitalu oddział kardiologii inwazyjnej, moim zdaniem najlepszy w szpitalu. Tym samym przestanie działać także poradnia kardiologiczna. Oddział zostanie przejęty przez szpital w Wieluniu. No, oni to zrobili z entuzjazmem i wcale się nie dziwię. Jakoś nie pamięta się o tym, że tak zwana złota godzina ratująca życie pacjentów jest nieosiągalna w przypadku położenia w Wieluniu.
Dowiedziałam się coś, co mnie wryło w ziemię, mówiąc tak nieliterackim językiem, że ta kardiologia, która uważam, że jest perełką Sieradza, jedną może z wielu, na pewno z wielu, ma być zlikwidowana. To, że mnie to wstrząsnęło, to jest mało powiedziane. Znam bardzo wiele osób, podobnie jak pani, moja poprzedniczka, z bliskiego otoczenia, z dalszego otoczenia, po prostu tego jest dużo, które zawdzięczają życie, mówią, gdyby nie ten oddział, mama by nie żyła, gdyby nie ten oddział, moje dziecko by nie żyło. Więc ja dzisiaj chciała, korzystając z okazji, że jest taka możliwość, chciałabym zaapelować, wręcz zażądać, aby te sprawy były przeprowadzone, jeżeli no, ktoś się tym zajmuje, ktoś się, sprawy się toczą, były przeprowadzone transparentnie bardzo, a ponadto, jeżeli już zaszły, no jakoś tam potoczyły się, zostały podjęte pewne działania, to tylko śmierć jest nieodwracalna, jak wiadomo, a wszystko inne można jeszcze zmienić. I bardzo o to proszę.
Nie wiem, czy sobie Państwo zdajecie sprawę, ile trzeba czasu, ile trzeba było czasu w przeszłości, żeby taki oddział kardiologii inwazyjnej w Sieradzu utworzyć. Ile trzeba było czasu, żeby coś takiego, żeby się doczekać e, ratunku dla dwudziestu, myślę, pięciu, siedmiu tysięcy ludzi w sieradzkim szpitalu. To jest tak, jakby siedemdziesiąt procent mieszkańców Sieradza miało tam otrzymać pomoc. A przecież to nie jest prawda. Nie tylko sami mieszkańcy Sieradza tu otrzymywali pomoc powiatu sieradzkiego, ale powiatów ościennych. I teraz tak łatwą ręką można wyrzucić do kosza Pracę, myślę, że dziesiątek, jak nie setek ludzi i całe te dokonania, które były do tej pory. Szanowni Państwo, pieniądze to nie wszystko.
Czy mamy za, czy jest zabezpieczony szpital finansowo na tyle, żebyśmy mogli wyposażyć go dalej w sprzęt i móc funkcjonować, żeby tam funkcjonowała kardiologia? Bo szczerze mówiąc, tutaj dostajemy informacje i od lekarzy właśnie, że aby taki sprzęt zamówić, to nie jest nawet trzy miesiące, to jest czasami nawet i rok czasu. Czy my zdajemy sobie z tego sprawę, że trochę to działanie, które zostało, sam dyrektor trochę powiedział, jego decyzją, choć nie do końca mi się chce wierzyć w to, że to była dyrektora decyzja stuprocentowa, yy, stoimy pod bramką, bo z jednej strony, jeżeli oni się nawet do nas nie zgłoszą, czy ktokolwiek się do nas nie zgłosi z własnym sprzętem, to my nie jesteśmy w stanie do końca funkcjonować.
To nie jest tak, że z dnia na dzień mogą zaprzestać działalność w zakresie kardiologii inwazyjnej. Są zobligowani kontraktem. Mało tego, są zobligowani do pracy na terenie powiatu sieradzkiego. Więc no, pozwólcie mi Państwo, żebym wykazał, yy, znaczy sami się wykażcie troszkę cierpliwością, a mnie dajcie się wykazać. Yy, będę prowadził rozmowy z firmą na temat dalszej, na, na temat dalszej współpracy, na jakich warunkach, no to wybaczcie, ale to jakby już pozostanie jeszcze w sferze, w sferze tajemnicy, natomiast jeżeli tylko będę miał jakiekolwiek ustalenia, to, to postaram się Państwu natychmiast dać, dać znać.
Ale chciałem zapytać, czy na tą chwilę jesteśmy w stanie mieć, mamy jakieś zabezpieczenie w szpitalu, czy
Na, na dzień dzisiejszy nie.
nie mamy?
Na, na dzień dzisiejszy nie.
Próbuje się zamknąć, zlikwidować najlepszy oddział w sieradzkim szpitalu. Myślę, że nie ma na sali tutaj osoby, która nie została bezpośrednio lub pośrednio z tym oddziałem związana, bo myślę, że każdy z nas ma albo rodzinę, albo znajomych, którym ten oddział uratował życie.
Na początku rozmowy wybrzmiało, wybrzmiała taka informacja, że najlepszym ze szpitali, który, no najlepszym z oddziałów, który funkcjonuje w szpitalu wojewódzkim w Sieradzu, jest kardiologia inwazyjna pod nazwą NAFIS lub A H P. No otóż ja nie mogę się z tym zgodzić, bo przyznałbym się do tego, że pozostałe oddziały do niczego, przepraszam, się nie nadają. To nie jest tak.
Ja wiem, że te procedury są ratującymi życie, ja to bardzo cenię i szanuję tą pracę, którą oni wykonują, ale to nie może tak brzmieć, że na terenie Szpitala Wojewódzkiego w Sieradzu jedynym dobrym i bardzo dobrym oddziałem jest oddział kardiologii interwencyjnej. No, przepraszam, ale z tym niestety jako dyrektor szpitala nie mogę się zgodzić.
Jestem przeciwny likwidacji tego oddziału kardiochirurgicznego ze względu chociażby, podkreślam jeszcze raz, drugi raz z autopsji, mój brat, gdyby miał dowieziony być do szpitala do Wielunia, na pewno by nie dojechał. Służba zdrowia nie ma barw politycznych, dlatego ja nigdy nie będę patrzył na to, czy moi koledzy z partii będą głosowali tak czy tak. Ja będę głosował zgodnie zawsze z sumieniem. I dlatego uważam, że wszyscy jesteśmy za tym, żeby ten oddział istniał. Obojętnie w jakiej formie sformułujemy to, jesteśmy za tym, żeby ten oddział istniał.
Jeśli czternaście lat dobrej współpracy było pomiędzy podmiotem prywatnym i podmiotem państwowym, to dobrze służyło mieszkańcom powiatu sieradzkiego, nie tylko mieszkańcom powiatu sieradzkiego, ale i okolicznym powiatom, to uważam, że powinniśmy zrobić wszystko, żeby takowa współpraca tych podmiotów została nadal utrzymana.
Na pewno nie jest dobrze, że robimy co roku przetargi, co roku może być ta firma, a może nie być tej firmy. Więc z tym, czy to już nie stając w obronie żadnej, ale prowadzenie działalności tak wysoce specjalistycznej, no nie może się opierać, panie dyrektorze, na, na, na okresie trzech miesięcy czy roku czasu i upieramy się tutaj, a proponujemy zapis kilkuletni, znaczy i przekazujemy i apelujemy do, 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 do Sejmiku Województwa Łódzkiego, do samorządu województwa łódzkiego o takie sformułowania i umożliwienia realizacji tego typu działalności, żeby, żeby można było ją długofalowo prowadzić.
Tutaj to, co dyskutowaliśmy i jakie przedstawiliśmy i problemy, i za, i przeciw. Oczywiście, panie dyrektorze, jak pan tutaj jest, nie jesteśmy przeciwko szpitalowi. Bardzo doceniamy pracę szpitala, bo miałem okazję w tym roku dwa razy akurat być w szpitalu, gdzie byłem operowany i nie mogę powiedzieć, że jest zła opieka, bo jest bardzo dobra. I bardzo dziękuję całemu personelowi szpitalnemu za to, że w tak profesjonalny sposób podchodzą do wszystkiego. Ale jest to też pewien wymiar dla organów wyższego stopnia, że wskazujemy im, że my chcemy jeszcze lepiej, że wspieramy również szpital, chociażby poprzez tą tutaj stanowisko nasze, że wspieramy szpital, że jesteśmy ze szpitalem i że chcemy wywalczyć jak najlepsze warunki leczenia i ochrony mieszkańców powiatu sieradzkiego. Dlatego jeszcze raz Radzie za to bardzo serdecznie dziękuję.
Radni Powiatu Sieradzkiego wypracowali wspólne stanowisko i, Szanowni Państwo, ja mam je tutaj przed sobą. Rada Powiatu Sieradzkiego wyraża poparcie dla dalszego realizowania opieki kardiologicznej i angiologicznej w ramach odrębnego oddziału kardiologii inwazyjnej i angiologii w Szpitalu Wojewódzkim imienia Prymasa Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Sieradzu. Dotychczasowe i profesjonalne usługi świadczone przez wykwalifikowany i doświadczony personel medyczny pracujący w obecnej formule zapewnia mieszkańcom powiatu sieradzkiego właściwy i oczekiwany standard opieki medycznej. Koniecznym staje się fakt wyrażenia sprzeciwu przez Radę Powiatu Sieradzkiego wobec sygnałów zaprzestania opieki w dotychczasowym kształcie. Jest ona bowiem niezwykle istotna dla poczucia bezpieczeństwa mieszkańców powiatu sieradzkiego. Także ta okoliczność powoduje, że zawarcie umowy najmu gwarantujące niezmienność dotychczasowej opieki nie może nastąpić na krótki okres. W imieniu mieszkańców powiatu sieradzkiego wyraża się konieczność realizacji opieki kardiologicznej interwencyjnej jako działalności długookresowej i przewidywalnej na przestrzeni kilku lat. Rada Powiatu Sieradzkiego apeluje do organu założycielskiego, to jest samorządu województwa łódzkiego, o utrzymanie kardiologii inwazyjnej dla mieszkańców powiatu sieradzkiego. Jest to, Szanowni Państwo, pełna treść dokumentu, który w następnym etapie zostanie przedstawiony ministrowi zdrowia, marszałkowi województwa łódzkiego, radnym Sejmiku Województwa Łódzkiego i dyrektorowi szpitala imienia prymasa Stefana Kardynała Wyszyńskiego w Sieradzu.